Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ernest Bryll. Życie moje, kochanie moje. Życie moje, kochanie moje, czas odjeżdżać. Tak o ciebie się boję. Ty beze mnie, a tu ciemność pusta. Kto całować będzie twoje usta? Patrzę z drogi, ty na ganeczku płaczesz cicho z białą chusteczką. I niejasno, bo się noc nachyla, widzę światło jak skrzydełka motyla. Śpiewaj piosenkę, tę o rozstaniach, w której zawsze wiara w powitania, w powrócenia. Cicho dudni ziemia. Już na karym koniu dogoni ta piosenka i przypomni, jak żyliśmy z tobą nieprzytomnie. Zaplątani w pościeli nad ranem, życie moje, słodkie ukochanie. Czytał Bogdan Dmowski.